Ja się skoncentruję na, e, skoncentruję się na, na, na e, neuromodulacji nerwów krzyżowych stosowanej w nadaktywności pęcherza moczowego. Pierwszy przypadek to chora dwudziestotrzyletnia, która się do nas zgłosiła z powodu nasilonych dolegliwości ze strony dolnych dróg moczowych, głównie związanych, czy przede wszystkim związanych z fazą gromadzenia moczu. Był to częstomocz, parcia naglące, nokturia dwa razy, bez naglącego nietrzymania moczu. Dolegliwości chorej towarzyszyły od dłuższego czasu, od okresu młodzieńczego. W przeszłości była leczona z powodu depresji, przyjmowała e, inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny. Była poddana ponadto w dwudziestym roku życia laparoskopowemu usunięciu torbieli jajnika z powodu e, jej pęknięcia. Nadaktywność pęcherza moczowego, jak zaznaczyłeś, jest rozpoznaniem klinicznym, czyli rozpoznajemy nadaktywność na podstawie wywiadów, na podstawie e, kwestionariuszy obiektywizujących te dolegliwości. I tutaj nieodzowny jest dziennik mikcji. U chorej chora oddawała mocz do dwunastu razy w ciągu dnia, parcia naglące do ośmiu razy w ciągu doby występowały. W nocy dwukrotnie e, miała konieczność przerwania snu w celu e, oddania moczu. Nie obserwowano, nie towarzyszyły jej epizody naglącego e, nietrzymania moczu.